Dzień dobry, witam Was dzisiaj serdecznie. Zaprezentuję Wam zmiany, jakie odbywają się na magistrali E trzydzieści związane z budową nowego przystanku kolejowego na trasie pomiędzy Oławą a Wrocławiem. Ten nowy przystanek to właśnie przystanek, który będzie nazywał się Oława Zachodnia. Przy okazji budowy tego przystanku P L K postanowiły zmodernizować i naprawić stary stuletni przejazd, most kolejowy na rzece Oława.
Szanowni Państwo, zapraszamy do skorzystania z oferty gastronomicznej W A R S. Następna stacja.
Widać, że ta nitowana konstrukcja, która już ma sto lat, została odmalowana, odświeżona i celem tej modernizacji jest przyspieszenie pociągów na tym fragmencie ze stu dwudziestu do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Rozpędzamy się coraz bardziej i zaraz zaczniemy zwalniać, ponieważ dojeżdżamy już do tego nowego przystanku. Minęliśmy przejazd kolejowy. No i rzeczywiście odległość pomiędzy tym przystankiem a Oławą Główną to kilka kilometrów i rzeczywiście kilka tysięcy ludzi może zaoszczędzić swój czas, dojeżdżając do Wrocławia. Pociąg gwałtownie hamuje, a my wjeżdżamy na tą nową stację. A teraz przyjrzyjmy się samemu przystankowi. Jak widzimy, prawa krawędź peronowa już jest w całości gotowa, a po lewej stronie, na peronie po naszej lewej stronie widać ostatnie prace wykończeniowe. Z pewnością ułatwi ten nowy peron, nowa stacja kolejowa ułatwi życie mieszkańcom Oławy, ale z drugiej strony przejazd kolejowy, przejazd pociągiem pomiędzy Opolem a Wrocławiem, czy Brzegiem a Wrocławiem zwiększy się o kolejne pięć minut. Tutaj P L K, żeby nie utrudniać przewozów na tej linii kolejowej, zastosowała nowatorską metodę do budowy przejścia podziemnego. Pociągi jeżdżą tędy niezwykle często i żeby ich nie odwoływać, postanowiono budować przejście podziemne inaczej. To znaczy zbudować tymczasową przeprawę, jak widzieliście Państwo, postawiono tutaj stalowa konstrukcja, a pod nią będzie budowane to przejście podziemne.
Ta tymczasowa konstrukcja pozwoli pociągom jeździć w obydwu kierunkach, a budowlańcom da pewien luz i pewien spokój przy budowaniu tej podziemnej przeprawy. Jedziemy tutaj opóźnionym pociągiem Piast, za którym podąża kolejny pociąg, który jest, który jedzie planowo i który jest prowadzony przez lokomotywę E P zero dziewięć. Robię teraz długiego zooma i jak widzicie, tuż na naszych plecach powstrzymuje się od rozpędzania na, do pełnej prędkości dziewiątka, która siedzi nam na plecach. Widać wyraźnie jej światła. Miłego oglądania.